Starego Miasta w Krakowie kibicuj z nami silnej reprezentacji Polski z mistrzynią olimpijską Olą Mirosław na czele. Czy Polacy sięgną po laury przed swoją publicznością? Uchwyć emocje. Wspinaczka na czas Puchar Świata. Na żywo w niedzielę o dwunastej pięć w T V N.
Choroba odebrała Ani dzieciństwo. Dzięki Wam znów się uśmiecha. Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Fundacja T V N. Wspólnie budujemy zdrowszy świat.
Dziękuję.
Big Milk składa się ze słońca, ze wspólnych chwil, ze śmietankowego smaku i twoich ulubionych dodatków. Big Milk. Przyjemniej się składa.
Glovo. Dostarczy cokolwiek chcesz. Wystarczy tylko zamówić. Glovo. Ty zamawiasz, my dostarczamy.
Rodzinny obiad z Maka? Teraz dwadzieścia pięć procent taniej przy wydaniu sześćdziesięciu złotych.
Stoi w upale Ania szczęśliwa, choć jest gorąco, pot z niej nie spływa, wszystkich zadziwia. Perspiblok Forte Ania stosuje, a więc poceniem się nie przejmuje. Marek podobnie, ma suche dłonie, stopy i klatkę, a nawet skronie. Perspiblok Forte od wewnątrz działa, więc na powierzchni całego ciała twoje pocenie nie będzie kłopotem. Weź Perspiblok Forte i nie martw się potem.
Czy twój kot kiedykolwiek czuł się tak epicko? Podaj mu Perfect Fit z formułą Total five i wspieraj zdrowie całego organizmu twojego kota.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soi, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
Wyprzedaż trwa w Jysk! Fantastyczne oferty! Rabat do pięćdziesięciu procent na wybrane meble. Na przykład krzesło do jadalni za dwieście siedemdziesiąt złotych. Rabat pięćdziesiąt procent. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Dlatego mówię, że trzeba skręcić. Zakupy zrobicie tam i jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Ciągłe poruszanie nogami było dla mnie uciążliwe. Dlatego wybrałam Restonum, który wspomaga prawidłową pracę mięśni nóg i układu nerwowego.
Suplement diety Restonum. Nogi w nocy pod kontrolą.
Czy wiesz, że podczas golenia jedna trzecia tego, co usuwasz, to skóra? Antyperspirant Dove Advanced Care pomaga w jej regeneracji. Twoja skóra pod pachami zasługuje na Dove. Antyperspirant Dove pomaga zregenerować Twoją skórę po każdym goleniu.